Fundacja Aktywizacja działa na rynku od ponad 20 lat. Pomaga osobom niepełnosprawnym odnaleźć swoje miejsce na rynku pracy. Wspomaga jednocześnie pracodawców, którzy poszukują do swoich firm rzetelnych pracowników na różnorodne stanowiska.
Kiedy zgłosi się do nas pracodawca, my dla pracodawcy przeprowadzamy tak naprawdę bezpłatną rekrutację. Czyli przedstawia nam, kogo szuka, jakiej osoby. My umieszczamy ofertę pracy na stronie internetowej u nas w oddziałach, można też je przeglądać, ale przede wszystkim ja, jak również koleżanka, pośrednicy pracy, posiadając bazę jakby naszych klientów, osób niepełnosprawnych, też szukamy już precyzyjnie pod kątem danej oferty osób.
Fundacja Aktywizacja organizuje różnorodne formy wsparcia dla osób z niepełnosprawnością, ale także dla osób starszych. Bardzo popularne są na przykład szkolenia z zakresu obsługi komputera.
Specjalizujemy się w nauce obsługi komputera, programów pakietu Office, ale również obsłudze internetu, korzystania z internetu, z zasobów internetowych. I tutaj też mamy te kursy w takim wolnym tempie, dostosowane do potrzeb i możliwości osób z niepełnosprawnościami różnymi i również do osób starszych.
Dawniej w naszych kulturach plemiennych osoba 50+, osoba starsza, to było źródło mądrości, do której młodzi udawali się po prostu po poradę. W dzisiejszych czasach świat stanął na głowie. To znaczy osoby 50+ nie są w stanie nadążyć za światem, który wymaga gigantycznej elastyczności i przychodzą do młodych i pytają się: synku, jak uruchomić ten komputer? Tak, wykluczenie cyfrowe to jest jeden z właściwie z głównych takich powodów, dla którego często się myśli niepoważnie o osobach w tej grupie wiekowej.
Nabywanie nowych umiejętności we wciąż zmieniającym się świecie to podstawa rozwoju. Jest to szczególnie ważne dla osób, które chcą być aktywne zawodowo, pomimo niepełnosprawności czy osiągnięcia wieku 50+.
Zdecydowanym atutem jest to, że te osoby już mają doświadczenie w pracy, mają sporą wiedzę, potrafią sobie radzić z trudnymi sytuacjami, z sytuacjami stresowymi.
Także łatwiej też im się współpracuje w różnorodnym zespole. Potrafią również pracować z osobami młodymi. Ja tak obserwuję, że coraz bardziej są elastyczne i widzą, że tu jest szansa, tak? Że jeżeli będą się kształcić, nabywać nowych kompetencji, to łatwiej im będzie znaleźć pracę. Osoby, które mają takie dobre zawody, bym powiedziała, które się cały czas doszkalają, nie wiem, na przykład księgowi, kadrowi, czy nie wiem, nauczyciele, lekarze, jeżeli się kształcą, to nie ma problemu i znajdują pracę, nawet będąc osobami 50+.
Specjaliści rynku pracy z Fundacji Aktywizacja wiedzą doskonale, że struktura demograficzna w Polsce zmienia się bardzo dynamicznie i młodych pracowników na rynku będzie coraz mniej.
Dawniej i właściwie tak zupełnie zdroworozsądkowo mówi się o tym, że młodzi to jest nasza przyszłość, a w dzisiejszych czasach tak naprawdę osoby starsze to jest nasza przyszłość.
Pracodawcy się otwierają, tak, coraz chętniej zatrudniają, aczkolwiek jest to bardzo taki powolny proces. Coraz więcej osób jest zatrudnianych. No, u nas w zeszłym roku z ogólnej liczby osób, które dostały pracę poprzez nasze pośrednictwo pracy, 10% osób to osoby po 50.
Pracodawcy, zatrudniając osobę niepełnosprawną, mogą korzystać z wielu ulg, na przykład ze zwrotu kosztów wyposażenia stanowiska pracy czy szkolenia pracowników. Mogą być zwolnieni z wpłat na PFRON i uzyskać dofinansowanie do wynagrodzenia niepełnosprawnego pracownika. Ponadto, jeśli pracownik taki ma ponad 50 lat, pracodawcy przysługują dodatkowe dofinansowania.
Bardzo dużo tak naprawdę zależy od tej osoby i niestety zależy też od tego, co do tej pory robiła, czyli wykształcenie, doświadczenie, umiejętności. Paradoksalnie osoby, które właśnie 50 plus, w sytuacji, kiedy pracowały chociażby w jednej firmie, w jednej instytucji, no mają o tyle szansę, że faktycznie pracodawca, jeżeli szuka właśnie konkretnej osoby z konkretnej branży, no to wie, że bierze osobę, która ma ogromne umiejętności, która nie to, co teraz jest w sumie modne, czyli przeskakiwanie z pracy do pracy, czyli tak tutaj wie, że może dostać pracownika, który będzie stabilny i który będzie dłużej współpracował.
Co może zrobić osoba z niepełnosprawnością, która ukończyła 50. rok życia? Niekoniecznie skazana jest z góry na niepowodzenie na rynku pracy.
Zaryzykować i pójść do organizacji, która jest w stanie pomóc. Czyli organizacji, które zajmują się na przykład tak jak my, tylko i wyłącznie osobami niepełnosprawnymi, w związku z tym wie, że tutaj trafiając będzie traktowana troszkę inaczej i że też oferty pracy i nasze działania są skierowane dla nich.
Gdy mówimy o osobie, która jest 50+ i jest oprócz tego osobą z orzeczeniem, to tak jakby krzyżują się nam dwa nurty bardzo poważnych stereotypów. Ale rzeczywiście są programy dla takich osób i pracodawcy często wiedzą, że zatrudniając takiego pracownika, który w niczym nie musi być gorszy, właściwie może być nawet lepszy ze względu na lojalność, sumienność, a oprócz tego jeszcze na tym zaoszczędzi, no to czemu nie? Czemu miałby tego nie robić?
A jakie korzyści wynikają z zatrudniania pracowników 50+? Jak mądrze zarządzać wiekiem w firmie? Zachęcamy do zapoznania się z poradnikiem Zarządzanie wiekiem skierowane na osoby 50+.